Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejny ranking z Total War Warhammer trzy. Tym razem ranking trudności kampanii i siły legendarnych lordów. Królowie Grobowców i Settra Nieśmiertelny, czyli Khemri, jako pierwszy idzie na ogień. Efekty frakcji: zdobyte punkty oddania plus pięćdziesiąt procent za sojusze z królami grobowców. Czas budowy minus jeden dla wszystkich budynków. To jest moim zdaniem bardzo dobry bonus. Rozwój dwadzieścia procent, znaczy dwadzieścia procent, wszystkie prowincje to jest też zdecydowanie duży plus. Efekty lorda, czyli tempo uzupełniania strat zdecydowanie plus, zasięg aury sto procent też plus, lokalne możliwości werbunkowe też zdecydowanie plus. Szkoda jedynie, że tutaj nie mamy żadnych umocnień dla naszych jednostek, bo królowie grobowców też nie słyną z jakichś bardzo mocnych jednostek, więc to mogłoby się tutaj przysłużyć. Jeśli chodzi tutaj o naszego Settrę Nieśmiertelnego, zaczyna on trochę w takim centrum i dookoła mamy troszkę tych wrogów, ale z drugiej strony patrząc po tych wrogach jako Manfred czy tam Volkmar, Skarbrand, sądzę, że zdecydowanie nie są to mega mocni wrogowie. Wcześniej było omawiane zwierzoludzie i tam było przy Malagorze, pamiętam, wspomniane, że Skarbrand jednak jest jednym z takich trudniejszych przeciwników na tej lokalizacji. Dla na przykład królów grobowców zdecydowanie nie będzie on trudnym przeciwnikiem, bo królowie grobowców mają sporo strzelców, mamy magię, mamy też dosyć mocne włócznie, dużą ilość tych włóczni możemy też zrekrutować, więc Skarbrand nie powinien dla nas jakby być takim większym wyzwaniem. Mamy też lordów, bohaterów, którzy też mają przeciwko dużym wrogom skuteczność, więc zdecydowanie w kampanii możemy jedynie się tutaj faktycznie obawiać tego Skarbranda. Jeśli nie potraficie wykorzystać włóczni strzelców, może być to problem, ale pamiętajmy, że też mamy rydwany, a rydwany też mogą zadać ładne obrażenia, bo te siły pocisków są nawet nie najgorsze, więc przeciwnika możemy mocno osłabić. Mówiłem, mamy też magię, więc moim zdaniem, jeśli chodzi o kampanię, zdecydowanie jest to łatwa kampania. E, tym bardziej, że przeciwników za specjalnie aż tak mocno nie mamy tu nas, tutaj nastawionych przeciwko nam. Z krasnoludami często jest tak, że możemy się dogadać, więc jeśli się dogadacie już z krasnoludem, to zdecydowanie ta kampania jest dla was bardzo łatwa. Jedynie może być problem teraz troszkę z Wurzagiem, bo Wurzag jako tako bez problemu pokona raczej jaszczurę i jest kwestia tego, że w większości będzie leciał raczej on w górę. Ale też z Wurzagiem, jakby nie patrzeć, na pieńku mogą mieć e, dodatkowo torek, czyli tu też bitwa może się raczej tutaj toczyć, więc wy będąc na tej pozycji i skupiecie się na przykład na górze, zdecydowanie będziecie mieć raczej luz.
Jeśli zajdziecie, zaatakujecie od razu Wurzaga, może to być dla was troszkę duży cios, tym bardziej, że no troszkę nie oszukujmy się, ale królowie grobowców przeciwko orkom no nie mają aż takich mocnych jednostek, tym bardziej na samym początku. Gdy sobie na przykład rozbudujecie trochę miasto i weźmiemy troszkę lepsze jednostki, zdecydowanie będzie łatwiej. Artyleria na pewno królów grobowców dużo nadrabia przeciwko niektórym jednostkom, więc to też jest moim zdaniem duży plus. Nie mamy utrzymania jednostek, to też jest kolejny plus, no ale to już jest frakcyjne, więc to już nie, niezależnie od tego, czy gramy Settrą, Arkanem, szlachtą Rybarasu, nie ma to większego znaczenia. Sam Settra jest dosyć mocny, ale to zaraz też jeszcze dodatkowo o tym powiemy. Mamy dwa mocne artefakty, które pierwszy daje kontrolę, atak zwarciu, magiczne ataki, siłę broni i tak samo oślepienie przeciwnika, a oślepienie przeciwnika jest bardzo mocne, tym bardziej się to dobrze sprawdza na lordów bohaterów. Korona Nehekary, czyli premia dla naszych jednostek, również odporność fizyczna, pancerz i jeszcze przechwycenie przeciwników, gdyby skakali, więc tak sobie orkowie, Aveni, no jest to zdecydowanie dobra opcja. A choć tu mamy bardziej korzeni świata. A nie, to w sumie wszystko jest dobra. Myślałem, że tutaj jednak troszkę inaczej. Też mamy premię na samej Settrze na dużych przeciwników i plus jest taki, że mamy tutaj Sfinksa bojowego, który zdecydowanie jest bardzo mocny i ewentualnie Rydwan, więc mamy dwóch dobrych wierzchowców, no bo ten szkieletowy rumak to raczej nie powiedziałbym, że to jest dobry wierzchowiec, ale to ma na czwartym poziomie, na czternastym już Sfinks, więc zdecydowanie ze Sfinksem łatwiej będzie pokonać takiego Skarbranda. Wtedy to już w ogóle jest bardzo łatwo, więc możecie zawsze przeczekać do tego wyższego poziomu i bez problemu Skarbranda pokonać, albo pokonać go na początku i dużo naprawdę na tym zyskać. Wzmocnienia też mamy dla jednostek właśnie Straży Grobowej, tak samo Rydwanów, obrony a zwarciu dla tak samo tych jednostek, więc zdecydowanie to są jednostki, na których się na Settrze bazuje, więc to są bardzo ładne perki. Również tutaj bierna umiejętność, atak zwarciu, obrona zwarciu dla naszych jednostek pięćdziesiąt pięć metrów, więc duży plus. Kontrola, doświadczenie dla jednostek, poziom werbowanych książąt, tak samo kolejne limity do werbowania jednostek i wzmocnienia naszych jednostek, pogromca, czyli prędkość. Pamiętajmy, że mamy potem dwa jakby wierzchowce, które są w miarę szybkie, więc to zwiększenie prędkości szarży dlatego zdecydowanie się przydaje, bo na rydwanie sto szarży mamy, bez żadnych jeszcze dodatkowych premii, więc to jest moim zdaniem dobre. Też mamy grobowe uderzenie, czyli zwiększenie siły. I ogólnie mamy sporo rzeczy pod zadawanie obrażeń, więc tu na samym Sfinksie czy na rydwanie te obrażenia są naprawdę dosyć konkretne. I pamiętajmy, że to jest w sumie połączenie trochę wojownika z czarodziejem, więc tu jest tak bardziej pół na pół, bo ta magia też nam troszkę daje.
różnych plusów. Więc zdecydowanie sam Settra jest bardzo mocnym lordem, więc na pewno jako lord wyląduje w sumie silnym. Jeśli chodzi o kampanię, tutaj zdecydowanie bym go ustawił do łatwej kampanii, bo Settra też ma bardzo mocne, już bardzo mocne miasto na początek i też jest w stanie się obronić przed niektórymi wrogami, więc możliwości mamy tu naprawdę sporo. Tak jak mówię, sam Settra też bardzo mocno wspiera tą kampanię i jest dosyć mocny, więc tutaj jeśli chodzi o Settrę, zdecydowanie musimy go umieścić w łatwy i silny, bo moim zdaniem nie ma tutaj innej opcji, żeby było po prostu trudno. Jest bardzo mocnym lordem i zdecydowanie sobie tutaj radzi bez większego problemu. Więc przejdźmy w takim razie dalej. Kolejnego lorda, którego tutaj mamy, jest to oczywiście, jak sobie zobaczymy, Khatep. No, Khatep, no. <laughs> Z Khatepem bywa różnie, to od razu już mówię na początek. Z tego względu, że jak niestety lokalizacja go tam niszczy. No i też efekty frakcji, efekty lorda też nie jest to zbyt wybitne, bo mamy tutaj dla liszów, dla obrzędów. Ok, wiadomo, tego używamy, więc to jest przydatne, ale nie mamy za specjalnie żadnych jednostek wsparcia. No i to wygląda już zdecydowanie trudno. Też zdobywanie doświadczenia postaci ok, ale zasięg ruchu też ok. Ale przejdźmy do samej kampanii, bo tam będziemy musieli najwięcej rzeczy zdecydowanie poruszyć. Lokalizacja, tak jak mówię, jest bardzo ciężka, bo mamy mrocznych elfów od Groma. Mroczne elfy akurat Morathi czy tam Malekith, w większości komputer dobrze tym gra, więc ma raczej dosyć mocne armie i dużą ilość tych armii dysponuje. Jeszcze zależy od poziomu trudności, na jakim będziecie grali, więc tu zdecydowanie jest trudniej, już patrząc po samej lokalizacji. Tak jak mówię, na efektach frakcyjnych, efektach lorda nie mamy tam za bardzo wzmocnień dla jednostek, a jak wspomniałem już na Settrze, jednostki w Królach Grobowców też nie są najwybitnych, najwyższych lotów, może <laughs> bardziej w skrócie, tak? Jego armia początkowa też wiele tutaj sobą nie oferuje, bo mamy w większości jednostki piechoty, kawalerię najsłabszą, no prawie najsłabszą, no i rycerze nekropolii, więc ta armia też nie jest wybitnie mocna. Przejdźmy do samego Khatepa. No tu mamy jeden niestety item. Nie jest on zły, bo daje nam szansę na zdobycie magicznego przedmiotu z bitwy, więc to jest na pewno fajne, ale no nie licząc jeszcze tego efektu feralnego i zwiększenia czasu odnowienia, no nie ma tutaj jakiegoś e, większego szału. Plus jest na pewno taki, choć to może być jako plus i minus, że możemy mieć jako wierzchowca sarkofag dusz i zdecydowanie jest to dobra jakby machina, dobra po prostu artyleria, więc to może być dużym plusem. E, wiedza tajemna czy odporność na magię, rezerwę mocy, tak samo urny, tempo badań, koszty budynków i tu mamy ulepszenia dopiero na dziesiątym poziomie dla naszych jednostek, więc to jest zdecydowanie ważne ulepszenie. Jak gracie K T P, musicie to kupić jak najszybciej, bo inaczej będzie naprawdę cienko.
Z tych legendarnych umiejętności jeszcze mamy plus dla Uszaptich. A Uszapti zdecydowanie mocne jednostki. Mamy też zasięg dyscypliny i dyscyplinę dla naszych jednostek piechoty. Burzę piaskową, czyli wir, więcej użyć wiru. Tak samo wzmocnienie jednostek kawalerii, rydwanów, tempo uzupełniania straż. No powiem tak, tu nie ma aż tak źle. No mogło być zdecydowanie gorzej. Tylko że tak jak mówię, wrogów mamy bardziej wymagających, bo no elfy mroczne, elfy wysokiego rodu mają na początku już bardzo mocne jednostki i tam najmocniejsze jednostki, znaczy tam najsłabsze jednostki to jak u nas prawie w połowie tierów, więc no jest zdecydowanie duży przeskok. Też pamiętajmy, że na Króla Grobowców możecie mieć na samym początku jedną armię i nim dojdziemy do drugiej armii, to chwilę to jednak zajmuje. Więc to też zdecydowanie jest takie troszkę utrudnienie. Tak jak mówię, mamy Malekita wyżej, na dole mamy Morathi i w większości się z nimi będziemy musieli niestety zmierzyć, iż nawet czasem dosyć szybko zderzyć, więc to też utrudnia zdecydowanie kampanię. Sama magia, którą Khatep tutaj posiada, jest oczywiście domena Nehekary. Domena Nehekary nie jest aż tak potężną magią, jak niektóre magie, którą dysponuje gdzieś tam komputer, więc musimy tutaj naprawdę zdecydowanie uważać na to. Samego Lorda raczej bym określił jako średni, taki sobie, po prostu. Nie, zdecydowanie do silnego go nie ma opcji wrzucić, bo nie mamy mocnych artefaktów. Sam Lord jako sarkofag faktycznie zrobi dużo damage'a na jakiejś tam, powiedzmy, piechocie, ale do walki na lordów to takich rzeczy zdecydowanie nie. Jeśli on jest na sarkofagu, jest wolny, więc bardzo łatwo też go jest złapać. Zdecydowanie kampania należy, bym powiedział, do trudnych i sam Lord, niestety cała kampania będzie musieli wrzucić jako trudny. Z tego względu, że no niestety Lord aż tak bardzo nam nie ułatwia tej kampanii. Lokalizacja jest bardzo krucha, sojuszników za specjalnie nie mamy tam w okolicy, więc zdecydowanie kampania niestety należy do trudnych. No i też z tego względu, że mamy po pierwsze trzy kierunki, z których mogą nas zaatakować. No i niestety pamiętajmy o tym, że Morathi w dziewięćdziesiąt procent nas zaatakuje. Mała szansa jest się tutaj dogadać. Chyba że pomożemy z na przykład Ostanką, z leśnymi elfami, to wtedy jest większa szansa się dogadać, ale to też nie są aż tacy łatwi przeciwnicy dla królów grobowców, więc tutaj no kampania niestety jako trudna. Lord nie ma opcji, żeby go wrzucić do mocnych lordów. No niestety nie da rady. <laughs> Moi drodzy, nie da rady. Khatepem grałem parę razy i nie jest to zdecydowanie prosta kampania. Dla osób początkujących zdecydowanie odradzam sobie nim zagrać. Choć osoby początkujące w większości, jak z tego co zauważyłem, grają z Settrą lub Arkanem, więc też zaraz będziemy poruszać za niedługo Arkana. Ale najpierw Wielka Królowa Khalida, szlachta Lybarasu. Szlachta Lybarasu, powiem szczerze, Powiemy zaraz o tym trochę więcej. Najpierw omówmy efekty frakcji. Stosunki dyplomatyczne ze wszystkimi frakcjami to jest plus, tempo badań plus, kontrola plus, amunicja zdecydowanie plus. Ona się bardzo opiera, e, ogólnie szlachta Barasu bardzo się opiera na jednostkach strzelających, dlatego mamy amunicję zwiększoną. Efekty lorda, ofiary wskutek wyczerpania zmniejszone, spaczenie, ataki zatrute. Armia lorda, no to jest dosyć dobre. Ataki zatrute zdecydowanie działają tutaj na plus dla samego lorda i jego armii. Sam lord, powiem szczerze, nie jest mocnym, chociażby ja tak sądzę. Mamy tam dwa, dwóch wierzchowców, jak dobrze pamiętam, jest Żmij i chyba Rydwan albo Koń. Teraz już nie mogę sobie przypomnieć. Plusy, jakie mamy w umiejętnościach, w większości opierają się na jednostkach tych strzelających, więc tam niestety wzmocnień do takich standardowych jednostek, jak dobrze pamiętam, wiele nie było. Z artefaktów tam też troszkę <laughs> szału nie ma, więc zaraz dokładnie pokażę, omówię i stwierdzę, na czym to po prostu tu w skrócie polega. Nasza Khalida ma jeden artefakt. Kostur jest nawet ok, bo mamy pięć pocisków, cztery razy można użyć. Faktycznie zada to ładne obrażenia, jeśli trafi. Obrażenia przebijające, ataki magiczne, spaczenie. No okej, statystyki nie najgorsze, jakby nie patrzeć na takiego lorda. Umiejętności mamy Rydwan, znaczy z wierzchowców mamy Rydwan i mamy też Żmija. Żmij zdecydowanie fajnie już wychodzi, bo pancerz jednak zwiększony, więc to na pewno jest gdzieś tam plus. Bardziej mobilna, bo jednak sześćdziesiąt sześć prędkości niż standardowo biegając. Mamy też premię do szarży, odporność, kontrola. No, to mamy zabalansowane eliksirem, więc mamy odporność jeszcze na ostrzał. I z legendarnych takich umiejętności szansa na powodzenie zasadzki. No tu trochę ciężko, bo jej jednostki na początku do zasadzki to, to tak nie za bardzo bym powiedział. E, błogosławieństwo ASAP, no, no jeszcze pamiętajmy, że to jest siła pocisków dla jednostek szkieletów. I magia to zdecydowanie na pewno działa na plus. Tylko tak jak mówiłem, magia niestety u nich nie jest aż taka mocna na początku. Błogosławieństwo, czyli obrażenia od pocisków dla trzydziestu pięciu metrów. Gdyby to miało pięćdziesiąt pięć metrów, zdecydowanie lepiej by się to sprawdzało. Tym bardziej, że ona, tak jak mówię, kampania raczej do łatwych też nie będzie należeć. Ofiary wskutek wyczerpania, doświadczenie dla łuczników. No tutaj zdecydowanie w tym moim zdaniem więcej coś mogłoby się pojawić. Zdecydowanie więcej mogłoby się pojawić. Legiony Żmijowej Bogini, czyli wiatr, który zadaje ładne obrażenia. Zdecydowanie dobra opcja. Wcielenie, czyli dla jednostek takich żmijowych bonus. Ona ma żmija, więc też na tych jednostkach się opiera. No i odporność fizyczna. No powiem szczerze, że coś tutaj są te wzmocnienia, ale nie są one takie naprawdę konkretne, które zdecydowanie moim zdaniem są jej potrzebne. Sama armia początkowa to jest trochę taki ściepek, bo mamy tutaj łuczników, konnych łuczników, takich najprostszych, trochę włóczni najniższego tieru, uszaptich, no i dodatkowo katapultę. No nie jest to zdecydowanie jakaś mocna armia, więc początek jest trochę trudny. Mamy też przeciwników, powiedzmy wampiry, więc wampiry na początku nie są jakimś godnym tam przeciwnikiem, więc bez problemu sobie z nimi poradzicie. Ale też nie mamy tego głównego miasta od razu na początek, co moim zdaniem lepiej byłoby, żeby ona to miała i sobie tutaj gdzieś walczyła, niż takie kółko leciała, więc też jej kampania poruszania się po tej mapie dosyć toporne. W większości też e, jaszczury do nas przychodzą i krasnolud. Z krasnoludem bardzo trudna walka, tym bardziej, że tak jak mówię, e, królowie grobowców na krasnoludy nie są stworzeni do walki. Zdecydowanie brakuje tam wiele aspektów. Z samym Krogiem, z jaszczurami jeszcze moim zdaniem jest zdecydowanie łatwiej, ale sama kampania jest bardzo trudna. E, no tak jak mówię, początek spokoju, pokonanie wampirów to dla was nie będzie żaden problem, ale jeśli się nie dogadacie z krasnoludem i z Krogiem, to macie zdecydowanie bardzo trudną kampanię i najlepiej co nas ratuje, to wbicie się tutaj i wybijanie tych frakcji i dogadanie się z tymi frakcjami. Jeśli tego nie zrobicie, kampania zdecydowanie trudna i nie ma co tutaj inaczej nawet mówić o tym, no jest to naprawdę zdecydowanie trudna kampania. I sama Khalida, no niestety, ale nie oszukujmy się, ona nie wzmacnia aż tak tej frakcji, żeby stało się troszkę łatwiej. Ja osobiście bym stwierdził, że to jest po prostu trudna kampania. Sama Khalida, nie uznałbym jej za jakiejś super mocnej. Względem takiego Setry, no to nie wygląda to dobrze. No niestety tak to, moi drodzy, wygląda. Nic z tym więcej nie poradzimy. Przejdźmy w takim razie do kolejnego lorda, już ostatniego, którym jest Arkan Czarny. Arkan Czarny, połączenie troszkę wojownika z czarodziejem, z większym naciskiem oczywiście na czarodzieja. Arkan Czarny jako jedyny z królów grobowców posiada dwie armie, co macie od razu wypisane w efekcie frakcji. Jest to zdecydowanie bonus. Mamy też cmentarne gule, przeklęte zjawy, więc to też są jednostki, które tylko on może tutaj sobie rekrutować. Umożliwia werbunek właśnie tych ulepszonych jednostek, stosunki dyplomatyczne z frakcjami wybrzeży wampirów, wybrzeżami, raczej wampirami, więc to też moim zdaniem jest fajna opcja, żeby sojuszników sobie pozbierać. Tym bardziej, że tych sojuszników tego typu, co możemy tutaj plusować, no mamy w miarę blisko, więc jeśli przetrwają i się szybko dogadacie i złączycie się na przeciwnika, macie opcję no, zyskania naprawdę dobrego sojusznika albo jakiegokolwiek sojusznika, więc to już jest też bardzo duży plus. Efekty Lorda są trochę biedne, bo limit rezerwy plus atak w zwarciu, no to nie jest nic jakiegoś szałowego. Patrząc po niektórych lordach, frakcjach, gdzie mamy te bonusy naprawdę bardzo mocne, to tutaj przy Arkanie wychodzi to zdecydowanie trochę gorzej, ale mimo wszystko znowu Arkan nadrabia tym, że mamy właśnie dostęp do tych wampirycznych jednostek, jak zjawy cmentarne, gule, Coś tam jeszcze było, pamiętam. <laughs> Wiecie, to już człowiek tyle razy ogrywa z wszystkimi frakcjami, że czasem gdzieś tam z głowy niektóre rzeczy wypadają. Ale zaraz tutaj do tego poruszymy. No na pewno jeszcze mamy plus taki, że mamy nietoperze. Nietoperze dobrze sobie radzą z artylerią, ze strzelcami, więc ta jednostka też zdecydowanie dobra. No właśnie, mamy cmentarne gule, wielkie nietoperze i przeklęte zjawy. I wydaje mi się chyba, że tyle, tu więcej nie było tych jednostek unikatowych. No i mamy jeszcze złowieszcze wilki. No to to są naprawdę dobre jednostki, tym bardziej, że jak walczymy z Bretonią, walczymy potem na przykład z krasnoludami, to też te jednostki są dosyć przydatne, bo tu atak zwarcie jest ładne, te statystyki naprawdę są dosyć konkretne. Sam Arkan Czarny ma dobre artefakty, to muszę przyznać, bo jest kostur Nagasza, który odnawia moce, więc to jest dobre. Efekt feralny zdecydowanie plus, tempo badań, szansa na przedmiot, no zdecydowanie bardzo dobre. Jeśli chodzi o nasze ostrze Arkana, to mamy grobowe, czyli przyzwanie szkieletów, też przydatne, żeby gdzieś tam powiedzmy go ochronić. Siła broni, atak magiczny, przychody z bitwy, no i lokalna prowincja ma zwiększoną kontrolę. Jeszcze jest Liber Mortis, co jest bardzo fajnym wyrzuceniem. Trzy razy możemy podczas bitwy tego użyć i to działa na naszych sojuszników do trzydziestu pięciu metrów, więc to jest bardzo ładne, bo odporność fizyczna, dyscyplina, no naprawdę mega dobre. To jest dobre, żeby rzucić jednostkom, które mają ogromne obrażenia, a słabszy pancerz, więc to zdecydowanie dużo daje. Tak samo jak mówiłem, że on jest tutaj czarodziejem i ma dosyć dobrą magię. Z wierzchowców mamy dwóch, mamy Rumaka i mamy Rydwan, więc to jest moim zdaniem dobre, bo jeden i drugi jest dosyć szybki, więc jesteśmy mobilnym czarodziejem. Z takich ważnych umiejętności tutaj mamy do sarkofagu, siła pocisków, lokalne, to jest właśnie dobre, że mamy lokalną możliwość werbunkową, więc jesteśmy w stanie szybko zrekrutować armię. Tak samo mamy klątwę i ta klątwa królów jest dosyć mocna, bo dwadzieścia trzy sekundy zadaje wszystkim dookoła obrażenia, zasięg efektu trzydzieści pięć metrów, więc to jest naprawdę dobra. Mamy też klątwę nieśmierci, czyli tempo uzupełniania strat i bierną umiejętność leczenia, więc to też jest mega dobre. Mamy też wzmocnienie pancerza, wzmocnienie tych jednostek i dla niego specjalnych, od wampirów, dla liszów rekrutację i tak samo plus trzy dla naszych tych jednostek unikatowych, plus jeszcze rezerwa mocy, więc zdecydowanie ogromne plusy. I sama magia z domeny śmierci jest dobra, bo mamy po pierwsze wysysanie życia, czyli pijawkę też mamy. Jest dobre na zasadzie pokonywania jakiegoś lorda, bohatera, potwora, solowych jednostek. Rozkład dusz, który bardzo osłabia przeciwnika i również na przykład słońce Cereusa, które zadaje ogromne obrażenia, więc zdecydowanie lord potężny. Kampania uznałbym raczej za łatwą, bo pokonanie Bretonii nie stanowi tu większego problemu, bo mamy bardzo dobre jednostki, prawie każda jednostka w tym oddziale jest zdecydowanie dobra na kawalerię, nie licząc tych szkieletów.
No i wiadomo, łuczników, no ale łucznicy znowu mogą ostrzelać kawalerię. Więc tutaj zdecydowanie moim zdaniem w rankingu Arkan Czarny powinien się znaleźć jako łatwa i silny. Tym bardziej, że on ma do dyspozycji od razu dwie armie, więc możemy na dwóch armiach od razu lecieć, gdzie inni królowie grobowców koło dziesiątej tury, jak dobrze pamiętam, mogą to dopiero osiągnąć. Więc to jest ogromna zaleta. Jest też troszkę odcięty od innych wrogów, jak sobie tutaj zauważymy. Tych wrogów dookoła aż tak dużo nie ma. W większości jest to Bretonia, Krasnoludy i mamy tutaj powiedzmy ten kawałek wycięty. Potem możemy dogadać się albo z Settrą, albo z Manfredem, z którym mamy już powiedzmy na plusie. I z Manfredem się dogadać, on sobie weźmie dół, wybierzecie sobie górę i zdecydowanie jest plus. Mamy Saratosę, z którą też możemy się dogadać. Saratosa może nie jest jakimś super dobrym sojusznikiem, ale zawsze jednak coś nam może dać. Dzięki bardzo Wam za oglądanie. Dajcie znać, jak u Was wygląda taki ranking, jakie macie odczucia odnośnie niektórych lordów, czy graliście na przykład Khatepem, szlachtą Lebarasu, choć szlachta Lebarasu gdzieś tam jest bardziej popularna wśród graczy. Chyba wydaje mi się, że Khatep jedynie z tych czterech to tak najgorzej wychodzi pod kwestią grywalności. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!